Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym podzielić się z Wami moimi przemyśleniami o technologii wodorowej, dlaczego warto w to zainwestować. Będzie także o tym, co skłoniło mnie do otwarcia pozycji akurat teraz. Zapraszam. Krótki disclaimerek. Nie sprzedaję, nie naganiam, nie reklamuję, ale też nie zalecam kopiować, polecam sprawdzać, testować. Za swoje inwestycje odpowiadam swoimi pieniędzmi, ty za swoje odpowiadasz swoimi. Zaznaczam również, że pod koniec tego filmu nie zobaczycie zaproszenia na żaden webinar, na żadne konsultacje, na żadne kopiowanie ruchu. Nie ma żadnych zamkniętych grup ani forum. Wszystko, co robię, robię za darmo. Lecimy. Prezentacja będzie podzielona na 4 sekcje. A więc czym jest wodór? Dosłownie kilka slajdów. Dlaczego akurat wodór? Tu już będzie więcej konkretów, a najwięcej konkretów będzie w rozdziale trzecim, czyli jakie spółki, bo gadać o technologii można godzinami. Nie będę na pewno lepszy od polskich youtuberów, którzy już ten temat przewałkowali, ale chciałbym się z wami podzielić konkretnymi spółkami, w które możecie zainwestować, a nie tylko gadać, gadać, gadać o ogniwach, o fizyce, o możliwych zastosowaniach. O tym też będzie, ale krótko, żeby tylko zrozumieć całą koncepcję. Chodzi mi o to, żeby osoba, która wcześniej nie badała tematu wodoru, miała jakiś punkt zaczepienia, mogła później sama rozwijać swoją wiedzę w oparciu nawet o polskiego YouTube'a, ale także mnóstwo publikacji w prasie, w mediach. A na koniec dosłownie jeden slajd, jak ja to widzę, jak będzie wyglądał scenariusz. Jest to optymistyczny scenariusz, który oczywiście nie musi się ziścić, ja pod to gram. Tak jak powiedziałem, nie trzeba mnie kopiować, nie polecam bezmyślnie kopiować. Zbadajcie temat samodzielnie. Jeśli znajdziecie coś, co absolutnie przeczy wszystkiemu, co powiem w tej prezentacji, piszcie. Bardzo chętnie się do tego odniosę. No więc lecimy dalej. Co to wodór? Fundamenty. Nie będzie to pełna analiza fundamentalna surowca, nie będzie też pełnej analizy fundamentalnej spółek. Po prostu chciałbym poopowiadać, czym jest tak naprawdę wodór. Tak naprawdę jest to najnudniejszy atom. Jeden proton, jeden elektron. Ale ma on ciekawe właściwości, a mianowicie 75% materii nie tyle, że na Ziemi, co po prostu w całym wszechświecie, w całym znanym wszechświecie to jest tak naprawdę wodór. I dlaczego taki problem jest z tym wodorem? A mianowicie nie występuje on w formie samodzielnej, lżejszy od powietrza.
Nie jest tak jak w przypadku CO2 albo tlenku węgla, że on się tam gdzieś kumuluje. Nie, po prostu cały wodór odleciałby po prostu w wyższe partie atmosfery, gdyby go tak po prostu wypuścić. Z tego też względu ciężko go znaleźć w takiej formie nie będącej w jakichś związkach z innymi pierwiastkami. Można go pozyskiwać na dwa sposoby. Jeden sposób jest bardziej eko, drugi mniej. Ten bardziej eko to elektroliza. Oczywiście mam tu na myśli elektrolizę w duecie z ogniwami fotowoltaicznymi, źródłami geotermalnymi lub również w mojej opinii energią atomową. Ale można też go pozyskiwać z paliw kopalnych. Aktualnie niestety jest to wydajniejsza metoda, po prostu wykonuje się różnego rodzaju operacje na paliwach kopalnych. Nie będę się tutaj zagłębiał, bo nie chcę, żeby to trwało nie wiadomo ile. Taka tylko zajawka, żebyście sobie sami zbadali temat dalej. Generalnie tak, była już próba zastosowania wodoru na szeroką skalę, mianowicie w sterowcach i balonach. Jednak po katastrofie Hindenburga i rozwoju konwencjonalnego lotnictwa na bardziej znane Wam silniki zrezygnowano ze stosowania tego rodzaju technologii. Ale to było wtedy. Dzisiaj mamy dzisiaj. Czym jest ogniwo paliwowe? Najprościej mówiąc, bierzemy wodór, bierzemy tlen. Za pomocą ogniwa paliwowego, w którym następuje reakcja utleniania, powstaje energia elektryczna, a jedynym efektem ubocznym, produktem ubocznym jest woda. Więc mamy w pełni zieloną metodę na napędzanie pojazdów lub produkcję energii, nawet do waszego domu. Dlaczego wodór? Dlaczego mój scenariusz miałby się w ogóle sprawdzić? Jakie są zalety tej technologii? Po pierwsze, ekologia. Jeśli będziemy patrzeć zupełnie na emisyjność, to pojazdy z ogniwami paliwowymi nie tyle nie wytwarzają zanieczyszczeń, ponieważ ta cecha jest spełniona również przez pojazdy elektryczne znane z baterii, czyli Tesla. Tak naprawdę już wszystkie marki mają swoje odpowiedniki, jeśli chodzi o pojazdy bateryjne. Natomiast jest problem z produkcją tych akumulatorów do tych pojazdów. Mianowicie jest bardzo duży problem i będzie to duży problem. Ten problem będzie narastał wraz z popularyzacją tych pojazdów. Aktualnie, dobra, w większych miastach praktycznie za każdym razem jak wyjdziecie, się rozejrzycie, spotkacie już jakiś pojazd elektryczny. Są one oznaczone zielonymi tablicami rejestracyjnymi, ale dalej jest ich na tyle mało, że problem utylizacji baterii nie jest jeszcze tak uwidoczniony. Ten problem będzie narastał wraz z zwiększeniem ilości tych pojazdów.
Z kolei jeśli chodzi o wodór, to pozyskiwać wodór można za pomocą elektrolizy, natomiast energię do tej elektrolizy można wziąć z źródeł ekologicznych, czyli fotowoltaika, jakieś źródła geotermalne, hydroelektrownie. I nie musimy mieć takich ogromnych baterii, które zajmują masę. Wystarczy jakiś tam akumulator do podtrzymania elektroniki w pojeździe. Porównajmy teraz, jak ja to widzę. Mało powszechnie wiadomo, gdzie aktualnie już są używane ogniwa wodorowe lub są bardzo intensywnie testowane. Bo musicie wiedzieć, że elektryk taki bateryjny jest optymalny w mieście. Jest to dla mnie oczywiste. Pojedziesz sobie takim pojazdem do pracy, w pracy prawdopodobnie będziesz miał gniazdko i naładujesz sobie w czasie pracy to auto. W domu, czy będzie to garaż podziemny w bloku, również zostaną doprowadzone gniazdka do ładowania pojazdów, to jest kwestia czasu. Natomiast kwestia zasięgu. No, ten zasięg nie jest póki co tak duży, żeby można było tym pojazdem komfortowo podróżować, bo jednak robienie przerw jest wymuszone. Oczywiście Tesla się chwali, że mamy system, który sam ci zaplanuje przerwę, możesz sobie wtedy zjeść, odpocząć i tak dalej. Ale dla mnie to jest bohaterskie rozwiązywanie problemów, których nie znamy w technologii spalinowej i wodorowej, więc nie sugerowałbym się. Generalnie moim zdaniem bateryjniakami zostaną auta miejskie, głównie mniejsze, ale też średnie, ponieważ one nie muszą mieć nie wiadomo jakich zasięgów i można je często doładowywać. Natomiast targanie ogromnej baterii przez tira albo lokomotywę jest praktycznie niemożliwe. Cała infrastruktura do przetwarzania energii z wodoru w energię elektryczną i napędzanie spokojnie zmieści się w dużych pojazdach, takich jak autobus, tir lub nawet lokomotywa, statek. Docelowo większe pojazdy, można powiedzieć osobowe, również będą wyposażone w technologię wodorową, bo jest to również gdzie w nich umieścić, czyli pick-upy, później suwy. Z kolei auta miejskie zostaną na baterie. Do większych zastosowań uważam, że wodór będzie docelową metodą napędzania tych pojazdów. Jeśli chodzi o legislację europejską, to ja nie spodziewam się żadnej logiki, żadnych analiz. Te analizy, te projekty, te tony papieru to są tłumaczenia decyzji podejmowanych przez ideologów. Nie widzę tutaj żadnego trendu, po prostu teraz jest przykaz, jakaś tendencja, żeby wciskać wszystkim bateryjniaki, ale gdy ludzie uświadomią sobie, przede wszystkim nie tylko ludzie, gdy eurokraci, biurokraci, politycy uświadomią sobie, jaki ogromny problem wiąże się z użytkowaniem pojazdów na baterie, Mam na myśli te wspomniane hałdy w cytacie. Elektrośmieci, baterii. Wtedy być może legislacje nawet zmuszą transport do przestawienia się na wodór. I pod to właśnie tutaj gramy. Dobrze, pogadaliśmy sobie, ale teraz konkrety. Nie jesteście tutaj po to, żeby słuchać bałamutów jakiegoś randoma, o którym nic nie wiecie. No więc podam wam te spółki. Pierwszą z nich jest nel. Nel jest to taka spółka norweska, która produkuje infrastrukturę. Konkretnie stacje ładowania, ale też cały osprzęt. Firma już eksportuje do Stanów, do Azji, krajów Europy. W Polsce ściśle współpracuje z nią grupa Zygmunta Solorza. Tu cytat. I tutaj pauza. Cokolwiek myślicie o tym gościu, jakichkolwiek brudów nie znajdziecie na wykopie, w komentarzach na Onecie, to nie zaprzeczycie, że gościu tyle lat jest w biznesie, nie dał się ograć politykom, a zmieniali się często i gęsto. I ja w każdym razie uważam, że gościu ogarnia biznes. Była telewizja, była sieć Plus, teraz się bawi w energetykę, teraz idzie w wodór. Uważam, że chłop wie, co robi. No dobra, ale jak to wygląda giełdowo? W końcu po coś tu jesteśmy. No więc jesteśmy po dużych spadkach, czyli jest tanio. Na Nelu mamy 61% od ATH na minusie. ATH było w styczniu 2021 roku 35 koron norweskich. Aktualnie około 13. Drugą spółką, jaką chcę Wam pokazać, jest Ballard Power Systems, amerykański producent ogniw. Tutaj już nie idziemy typowo w infrastrukturę do ładowania, tylko w bebechy, czyli ogniwa, czyli to, co jeździ, to, co będzie w tych pojazdach montowane. Ballard zaczyna od dużych zastosowań, czyli tak zwane heavy duty, czyli szpej, który ma po prostu działać latami. Kolej, autobusy, łodzie, transport dalekobieżny. Ale ciekawostka, produkuje też ogniwa paliwowe do zasilania stacjonarnego. Być może za jakiś czas na Twoim dachu będą panele fotowoltaiczne, z których prąd naładuje Twojego małego elektryka. Prąd ten zapewni Ci pracę w ciągu dnia, ale również będzie zasilał elektrolizę, która wyprodukuje wodór. Wodór ten zostanie wykorzystany do zatankowania Twojego dalekobieżnego SUV-a, a także za pomocą ogniwa firmy Ballard ogrzeje Cię w nocy, bo będziesz miał z tego prąd.
Z jakimi podmiotami współpracuje Ballard? Tak naprawdę już jest to cały świat. Chiny, Niemcy, konkretnie firma Audi, a w Polsce nasz rodzimy Solaris. No, a jak tam giełda? Tutaj mamy jeszcze większe przeceny, czyli 85% od ATH. ATH wynosiło 42 dolary w lutym 2021 roku. Aktualnie akcje tej spółki chodzą po około 6 dolarów. Teraz pauza. Dlaczego mam to kupować po spadkach? No bo tak się inwestuje. Ludzie, nie kupujcie drogich spółek. Przestańcie kupować drogie firmy. Nie kupuje się bitcoina po 60 tysięcy dolarów, nie kupuje się Tesli po 1200 i nie kupuje się CD Projektu po 400 zł. Ja wolę kupić coś taniego, co jest po silnych przecenach lub o czym się nie mówi, a w co wiem, że warto zainwestować, bo fundamenty ma silne. I uważam, że taką spółką jest właśnie Ballard. Czyli tanie aktywa, perspektywiczne, o silnych fundamentach, a nie nahypowane maksymalnie akcje przewartościowanych spółek. Brzmi znajomo? No to co? Tak się po prostu robi. A dlaczego akurat te konkretne spółki? Dlatego, że te spółki po pierwsze istnieją, nie tylko na papierze i nie tylko na Twitterze, tylko produkują realne produkty. Te ogniwa już pracują, można je spotkać. Nie trzeba dużo googlać, nie trzeba nie wiadomo jakiego OSINTA robić, białego wywiadu, żeby zweryfikować, czy te spółki działają, czy nie działają, bo efekty ich aplikacji łatwo zweryfikować, że istnieją. Po drugie, jeśli ktoś powie kupuj plotki, sprzedawaj fakty, to ja powiem dobrze, chętnie kupię plotkę, ale nie chcę kupować marzeń jej twórcy, założyciela startupu. Ja chcę firmę, która produkuje realne produkty i która w nadchodzącej transformacji wodorowej przytuli odpowiedni profit z tej transformacji. Dodatkową rzeczą jest oczywiście współpraca z dużymi podmiotami. Skoro taka firma jak Audi zaufała temu dostawcy, a mają raczej lepszych analityków niż przeciętny youtuber lub przeciętny komentator internetowy, to uważam, że spółka nie jest spółką krzak, tylko faktycznie coś robi.
Kolejna rzecz, prasa lubi te spółki. Pojawiają się nazwy tych spółek w różnych artykułach. Ja byłem zdziwiony, że w kilku niezależnych źródłach potrafiłem znaleźć nazwę Ballard. Sprawdźcie to sami. Może mi przyznacie rację, może nie. Już kilka razy się natknąłem na spółkę Ballard, gdy mówiono o wodorze. Tak więc ja uważam, że na pewno spółka Ballard jest liderem, jeśli chodzi o ogniwa i warto w nią zainwestować. Oczywiście nie namawiam nikogo. Każdy pracuje na własny rachunek. Scenariusz, czyli obiecane wróżenie. Zaczynamy. Druga połowa 2022 roku i cały rok 2023. Dalsza popularyzacja elektryków, czyli coraz więcej zielonych tablic, coraz mniej białych. Oswoimy się trochę z tą technologią. Design stanie się już powszedni, bo wszystkie auta mniej więcej będą podobnie wyglądały. Elektryki staną się standardowym pejzażem naszych miast. Rok 2024. Pierwsze udane i można powiedzieć masowe implementacje wodoru w tak zwanej branży heavy duty, czyli kolej, transport, komunikacja. O wodorowych autobusach będzie się mówić sporo. I wtedy będą inwestować mniejsi i więksi gracze w tę technologię. My inwestujemy teraz. Rok 2025. Pierwsze objawy zmęczenia technologią bateryjną. A więc to, co wymieniłem, zaczną wychodzić wady tych samochodów. Co ze składowaniem tych baterii? Czy to jest w ogóle eko? Może to nie jest eko. Czemu nie ma żadnej wolnej ładowarki? Panie, długo jeszcze panu zostało? A ja ładuję wolnym prądem, bo taniej. I dochodzimy do 2026 roku, czyli pierwsze przebąkiwania wśród elit, polityków o możliwej legislacji w kierunku wodoru. Czyli jednym słowem, być może, podkreślam, będzie jakiś impuls z góry, żeby w ten wodór iść i go implementować najpierw w heavy duty, a potem również w pojazdach osobowych. Doszliśmy do końca. Czy będzie lejek sprzedaży? Coś Wam obiecałem, pamiętacie? A więc czy będę teraz Wam próbował wciskać jakieś książki, płatne szkolenia, sygnały, konsultacje? No to teraz najlepsze. Nie będę. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa.